Siemanko, mam dzisiaj dla was coś ciekawego. Po wykonaniu zlecenia na trzech żądnych władzy królików, które możemy dostać gdzieś tutaj, dostaniemy do naszego ekwipunku rzepę, która w tłumaczeniu jest workiem treningowym. Każdy, kto dobrze wykonuje wszystkie questy, na pewno ją ma. I jest to rzepa, którą możemy spełnić. Jest ona bossem. Jak widzimy, ma ona aż siedemset dwadzieścia sześć prawie milionów życia. Nie sposób jest ją zabić. Na szczęście jest na nią sposób. Ruszajmy. Warunkiem na pokonanie rzepy jest niezrobiony quest od Banabi Herta,
We meet again.
w którym chodzi o zniszczenie wrogich katapult.
Goodbye.
Potrzebny nam jest item z tego questa, a mianowicie Bounce Explosive. Wracajmy do naszej rzepy. Nasza bomba odejmuje procentowo życie naszego, naszych celów. Dodatkowo dodam, że można jej używać do zabijania innych graczy bez konieczności wyzywania ich na duel. Taka ciekawostka. A także do niszczenia ogólnie całych wiosek N P C. Ale także do zniszczenia naszej bosorzepy. Zadanie jest bardzo proste. Musimy najpierw złapać kombat od rzepy, by się nie odradzała, a potem rzucić dwie czy trzy bombki, trzy, by rzepę zniszczyć. O. I oto rzepka pokonana. Cała filozofia. Jeśli znacie jakieś inne sposoby na pokonanie rzepki, których ja nie znam, podzielcie się w komentarzu bądź dajcie linka do filmiku. Na razie, dzięki za oglądanie.